Siemandero wszyscy, którzy chcą kupić moją książkę, jak ty chcesz. Moja książka, ja mówię o mrówki, wszystkie mrówki polskie. I to jest tylko część pierwsza, nadchodzi jeszcze więcej. Część druga zaraz nadchodzi, ale na razie to część pierwsza i to mówi o mrówki, które występują w Polsce. I to opisuje, jak można rozróżnić, jakie ma to ubarwienie, no i wielkość tej mrówki, gdzie go można znaleźć ją na przykład. Na przykład zabiorę Lasius niger, czy hurtnica pospolita.
Oh,
Ta mrówka preferuje słodkie, sorry. Ta mrówka może znaleźć wszędzie w Polsce na przykład.
all right. Can you tell us about your book in English, please?
Skończyłaś nagranie pierwsze?